Siema mordziate. Pa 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 joint. Tak. Widzicie to? Słyszycie ten zajechany głos? To już wiecie, że papa jest chory i że będzie kolejny unboxing. Buu. Pozdro dla Chińczyka, pozdro dla Bruce'a od Mars Hydro mordy, słuchajcie. To jest mój plug. <clears throat> When it comes to lights and lightings, to to jest on, który załatwia mi wszystkie światła. Od razu chciałem też zaznaczyć, że ten filmik jest sponsorowany przez firmę Mars Hydro. Tak jest, mordeczki. Chińczyk sobie zażyczył, że zrobię unboxing, otworzę, odzwonię ekspercik. Odzwonię ci ekspercik za chwilę, mordo, bo akurat nagrywam odcinek. Robię bang. Bang, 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 bang. Tej jeszcze nie mam. To już mam, takich mam ze trzy takie, to są te SP-250, a tej małej 150 jeszcze nie mam. <coughs> One są mega sexy mordy, jak się zastanowicie nad tym. Małe jest piękne, wiecie, o co chodzi. <coughs> Ja do końca nie wiem, ale lubię małe tyłeczki, więc trochę wiem. Co my tu mamy w tym pudle? W każdym pudle, mordy, jest zawieszka i te raczety. To jest naprawdę dobry, kurwa mać, gadżet. W sensie, no fajnie, że to jest, tak? By tego nie było, to nie byłoby tak <laughs> fajnie. No jest, o, jest nasza lampa. Uuu, jest i lampa. Będzie się świecić. Co tam w ogóle słychać? Mordziate wy moje. Kurwa. Ej, może niedługo będzie konkurs na pestki nowy. Słuchajcie, na nasionka. Będzie konkurs na nasionka. Na nasionka, bo będzie na YouTubie, a nie na Facebooku. I będzie organizowany przeze mnie i przez tutaj ziomeczka jednego, a nie przez admina z tym swoim tam ziomeczkiem. <laughs> Dla mnie tego ziomeczek też już nie jest jakiś super chujowy, w sensie, no kurwa, no ale trochę mnie wkurwił, no trochę chciał mnie poskąpić, no na mnie, wiesz, tam wiecie, na papie joincie, no mógł kurwa nie skąpić, szczególnie, że ja mu nie skąpiłem nic od siebie. A już jak ktoś zaczyna wymagać, nie dając nic od siebie, no to już w ogóle, no, bez kurwa przesady. Takie są mordy specyfikacje tej lampy MHSP 150. PPF 250 umoli na sekundę.
To mało. Fuh, dobra, wystarczy. To i tak miało tylko jako dodatek. Ona miała tutaj wbić. Dodatek do... No tam, ona jest taka fajna, mała, krótka, więc sobie rozkminiłem, że może być jako dodatek. O, jakaś nowocześniejsza widzę tutaj. <clears throat> Ma tu jakiś ten. Oporniki, nie toporniki. <clears throat> Te moje są chyba pierwszej generacji, bo nie mają tego. <laughs> Tamte. <laughs> Ciekawe. Zobaczymy to tutaj, nie? Mordy, co myślicie? Nie wiem, czy Chińczyk jeszcze chce, żeby mu tutaj odpakowywać to. Pewnie tak. Generalnie mordki wiecie, że pomimo tego, że oni jakby są dla mnie mili i są moim oficjalnym sponsorem, to generalnie ja i tak bym ich używał. Mam taką drogą lampę, 4 razy droższą niż te. I ja wiem, kurwa, ciężko mi powiedzieć, czy ja, którą wolę. Ja lubię moje Marsy Hydro, naprawdę. Jestem z nich w 100% zadowolony. Ten jest już pener, nie? Ten już jest konkretny kozak. Ale tych to już widzieliście u mnie parę. Nawet jednego takiego wysłałem komuś z konkursu. <coughs> Więc swoje zrobiłem, że tak powiem, dla kurwa community. Uuu, też ma jakieś tutaj toporniki, oporniki. Nowa generacja. Ciekawe, czy świeci lepiej. Nie, chyba kurwa nie. Ej, jebana. Ciężka. No, prawie 2 razy dłuższa, patrzcie, cyk, tutaj, a ta jest jak połowa tej, a ta tu ma jeszcze drugą połowę. Na pewno jak kupicie to światło, to będziecie z niego zadowoleni. Gwarantuję wam to. Ja jestem bardzo zadowolony. Ciekawe rzeczy, mordki. <clears throat> Dużo ludzi uprawia pod HPS-em, słuchajcie. A DJ Short stwierdził, że żeby wyciągnąć słodkie, to najlepiej pod Metal Halidem robić, pod MH. Pod takim niebieskawym spektrum, bo wtedy to wyciąga słodkość jakby z tych roślin. Mało tego, oni tam dużo robią ciekawych tematów. Na przykład DJ Short też trzyma 11 godzin światła, daje 13 godzin ciemności. <clears throat> I DJ Short przynajmniej twierdzi, że to wyciąga inne jakby, inny genotyp, jakby trochę inaczej trochę zmienia tą roślinę, no, to się konkretnie nazywa, że pheno expression jest inne, no. Jakby inny fenotyp wyciąga, jak trochę inaczej się ona zachowuje, no. <clears throat> Ciekawe to są rzeczy, Ja nie uprawiam, znaczy nie uprawiam pod breeding, więc generalnie nie robi mi różnicy, czy robię 12 na 12, czy 11 na 13. Aczkolwiek z chęcią kiedyś to spróbuję i zobaczę, jak to wygląda. Skoro poleca to sam DJ Short, czy nie wiem, czy wy wiecie, podejrzewam, że wiecie, no ale dla tych, co nie wiedzą, DJ Short to jest ten ziom, który <coughs> skrosował blueberry, mordki. Kurwa, chyba nie mam korony, nie? Niemożliwe, że miał koronę tej. <coughs> W każdym razie to jest ten ziom, który skrosował blueberry. Pierwszy raz wyciągnął smak jagody z jarania. No, jest długa historia. Czymś tutaj nie chcę teraz przytoczać, sami sobie posłuchajcie. Jest taki zajebisty podcast, a Australijczyk taki robi naprawdę ciekawe, konkretne rzeczy mówią. Nazywa się The Podcast przez T. Jest na SoundCloudzie. <coughs> Fucking hell. Co chciałem jeszcze mówić, mordki? Zajebisty jest ten podcast. Naprawdę dużo, milion ciekawych informacji stamtąd się można dowiedzieć. A opowiem wam tę zabawną historię jeszcze na zakończenie tego odcinka. Ostatnio piszę do gościa na Instagramie, bo coś tam kurwa ma narzucone na tej swojej stronie, że jakiś kanabisowy podcast po polsku. No sobie myślę, odezwę się, może, wiesz, może coś kurwa się udzielę, no w końcu jednak jestem w tym kanabisie, nie? A ten małolat mi mówi, że to z kanabisem podcast i że będzie mops. I ja sobie myślę, kurwa tej, no to jeżeli to jest poziom tego podcastu, taki jak poziom wiedzy tego gościa, no to nie będzie nic dobrego. Bo mops jest z mediów w 100% i generalnie nie jest, opisuje świat konopi, tak, jakby, no, zdaję sobie z tego sprawę, ale ja nie powiedziałbym, żeby on jest ze świata konopi, on jest ze świata mediów, oni są media, wszystko, media YouTube'owe, no i w życiu nie z żadnego świata kurwa konopi tej. Więc mówię, jak taki będzie podcast tego zioma, to kurwa polecam wszystkim posłuchać, bo na pewno będzie przechujowy. W sensie, no ja pierdolę tej. No kurwa robisz coś, podcast o konopiach i bierzesz człowieka z mediów i chuj. <coughs> Wspaniale, nie? Tyle, no poziom widzę, że jest kurwa niski w każdym razie. Dlatego się tam za bardzo nie pcham, mordeczki. Robię se swoje. Swoje gówno sobie pierdolę. Widzicie, musiałem coś na tym odcinku, no bo Chińczyk będzie oglądał i pewnie będzie słuchał. Będzie się zastanawiał, co jest grane. <laughs> No, ja na pewno nie zna polskiego, więc za historię jakieś poprzewijam, la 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 la. I idę tam za chwilę do grow roomu w ogóle, mordki, słuchajcie, powstawiać te lampiony.
<coughs> Cholerny kaszel, nie chcę ustąpić. No nic, papa jointujcie mordy, ja też będę papa jointował. I trzymajcie się i pozdro, yo.